Się stanie z dzieckiem, które będzie dostawało uwagę rodzica tylko wtedy, kiedy będzie cierpiało? Albo tylko wtedy, kiedy będzie mu bardzo źle. I sobie tak myślę, że teraz pewnie myślimy, no ale to jest przecież fundament, to jest przecież fundament, żeby pomóc dziecku przechodzić przez cierpienie. Jasne, że tak. Fundament w tym znaczeniu, że na pewno cierpienie, ból fizyczny, ból psychiczny wymaga naszej szczególnej troski jako rodzica. Jasne, że tak. Ale zwróćcie uwagę, co się stanie, jeżeli tylko będziemy na te rzeczy zwracać uwagę. Czy nie będzie tak, że pojawi się już w tym małym człowieku takie przeświadczenie, kiedy jest mi źle, ktoś się mną interesuje. Kiedy jest mi źle, mama jest blisko. Kiedy cierpię, zyskuję poczucie bezpieczeństwa. Ktoś mnie bierze na ręce, ktoś mnie przytula.